Mowy Zaratustry, część czwarta. Powitanie. Późno pod wieczór, po długim szukaniu i błądzeniu daremnem, powrócił Zaratustra do swej jaskini. Lecz gdy znalazł się naprzeciw niej o niespełna dwadzieścia kroków, stało się coś, czego najmniej oczekiwał. Usłyszał ponownie wielkie wołanie na pomoc. I rzecz zdumiewająca, tym razem dochodziło to wołanie z jego jaskini. Był to długi, wieloraki, dziwny krzyk i Zaratustra odróżniał najwyraźniej, iż składa się on z wielu głosów, aczkolwiek słyszany z dala mógł się wydawać krzykiem jednych ust. Poskoczył tedy Zaratustra do jaskini, patrzy i oto jakie widowisko oczekiwało go po tym wstępie dźwiękowym. Siedzieli tam społem ci wszyscy, których za dnia spotkał. Król po prawej, król po lewej, stary wiła, papież, dobrowolny żebrak, cień, sumienny zducha, smutny wróżbiarz i osieł. Najszpetniejszy człowiek zaś wsadził sobie na głowę koronę i zarzucił na siebie dwa płaszcze purpurowe, gdyż lubił, jak wszyscy szpetni, występować w przebraniu i upiększeniu. W pośrodku tego chmurnego towarzystwa stał orzeł Zaratustry, napuszony i niespokojny, gdyż musiał odpowiadać na wiele pytań, na które duma jego nie znajdowała odpowiedzi. Mądry wąż zawisał mu na szyi. Przyglądał się Zaratustra temu wszystkiemu w wielkim zdumieniu. Poczem badał jednak każdego ze swoich gości z uprzejmą ciekawością. Odczytywał ich duszę i dziwił się ponownie. Zebrani powstali tymczasem z miejsc i oczekiwali w pokorze, póki Zaratustra mówić nie pocznie. Zaratustra zaś rozpoczął temi słowy. Wy rozpaczający, dziwni wy ludzie, więc to wasz krzyk słyszałem. Teraz wiem wreszcie, gdzie szukać tego, któregom daremnie dzień cały poszukiwał, gdzie szukać człowieka wyższego. W mej własnej jaskini siedzi ów człowiek wyższy, lecz czemuż ja się dziwię? Czyż nie przywabiłem go tu sam, obiatą miodową i podstępnym wabieniem swego szczęścia? Lecz zda mi się, że do wspólnego towarzystwa mało wy się nadajecie. Serca obciążacie sobie wzajemnie, wy ratunku wzywający, siedząc tak oto społem. Winien przyjść tu ktoś, co was znowu śmiać się nauczy. Dobry i wesoły kuglarz, tancerz, wietrznik i trzpiot, stary sowizdrzał przyjść tu winien. I cóż wy na to?
Wybaczcież mi, rozpaczający, że tak lichemi przemawiam do was słowy, niegodnemi zaprawdę takich gości. Lecz nie odgadniecie chyba, co me serce tak zuchwałem czyni. Wy to sami sprawiacie i widok wasz. Darujcież mi. Każdy bowiem staje się odważnym, gdy na rozpaczającego spogląda. Dodawać otuchy rozpaczającemu ku temu każdy wydaje się sobie dostatecznie silny. I mnie oto obdarzyliście tą siłą. Dobry to dar zaprawdę, czcigodni moi goście. Rzetelny gościniec. Nie gniewajcież się więc, że wam swoje ofiaruję dary. Moje to państwo i moje panowanie. Wszakże co mojem jest, tego wieczora i nocy tej do was również należeć winno. Me zwierzęta niech wam usługują, ma jaskinia niech będzie dla was miejscem wytchnienia. W domu i siedlisku moim nikt rozpaczać nie powinien. W swojej dziedzinie strzegę każdego od złych jego zwierząt. I oto rzecz pierwsza, którą wam ofiaruję. Bezpieczeństwo. Wtórą zaś jest mój mały palec. Wszakże gdy już go macie, bierzcież i dłoń całą, hejże, bierzcież i serce w dodatku. Witam was, witam, goście i przyjaciele. Tako rzekł Zaratustra i śmiał się pełen miłowania i złośliwości. Po tem powitaniu skłonili się goście powtórnie i milczeli czcią przejęci. Wreszcie król po prawej odparł w ich imieniu. Potem, o Zaratustro, jakeś podaniem dłoni i ukłonem powitał, poznajemy, żeś Zaratustra. Poniżyłeś się przed nami, nieomalże zadrasnąłeś naszą czołobitność. Któż by jednak zdołał z taką jak ty poniżyć się dumą? Tem i nas podźwignąłeś. Pokrzepieniem jest to dla oczu i serc naszych. A żeby choć to tylko zobaczyć, weszlibyśmy chętnie na wyższe nawet góry niźli ta. Chciwi widowiska przybyliśmy tutaj. Pragnęlibyśmy ujrzeć to, co zasępione oczy rozjaśnia. I patrz, już po naszych wołaniach na ratunek. Otworem stanęły już duch i serce. Zachwyt je ogarnął. Niewiele brakuje, aby się ta nasza ochoczość swawolą stała. Nic radośniejszego, o Zaratustro, nie wzrasta na ziemi ponad wysoką, silną wolę. Ona jest najpiękniejszą rośliną. Cały krajobraz orzeźwia się od takiego drzewa. Do pini przyrównywam tego, kto wyrósł jako ty, o Zaratustro. Smukły, milczący, twardy, samotny, o najlepszem, najgiętszem drzewie. Świetny!
I sięgający wreszcie zielonymi gałęziami po swoje panowanie, potężnymi zagadnieniami nagabując wichry i nawałnice oraz to wszystko, co w górach ma swoje siedlisko. Potężniej jeszcze odpowiadając na nie jako rozkazodawca i zwycięzca. O, dla oglądania takiej roślinności, któż na wysokie góry wspinać się nie winien. Twe drzewo, Zaratustro, orzeźwia nawet chmurnych i nieudanych. Na twój widok nawet niestateczny staje się pewnym i serce swe koi. I zaprawdę ku twej górze i ku drzewu twemu zwraca się dziś wiele oczu. Wielka rozwarła się tęsknica i niejeden pytać się nauczył, kim jest Zaratustra? A komu pieśń lub miód w uszy kiedykolwiek wsączyłeś? Wszyscy ci ukryci, samotnicy i samowtóry rzekli nagle do swych serc. Żyjesz jeszcze, Zaratustro? Nie warto już żyć. Wszystko jest obojętne, wszystko daremne. Lub też z Zaratustrą żyć nam chyba jedynie. Czemu nie przychodzi on, który się tak długo zapowiadał? Wielu tak o to zapytuje. Czy pochłonęła go samotność? Lub winniśmy może my do niego pójść? Zdarza się, że i samotność nawet murszeje, rozpadając się jak grób, co się rozwala i zmarłych swych utrzymać już nie może. Wszędzie widać zmartwychwstałych. Oto rosną i wzbierają fale wokół twej góry, o Zaratustro. I jakkolwiek wysoka jest twa wyżyna, wiele z tych fal dosięgnąć jej musi. Łódź twa niedługo już na lądzie spoczywać będzie. To zaś, żeśmy rozpaczający do twej przyszli jaskini, wróżbą jest i przepowiednią tylko, iż lepsi są już w drodze do ciebie, gdyż owo ciągnie ku tobie ostatnie pozostałość Boga w człowieku. Wszyscy ci ludzie wielkiej tęsknoty, wielkiego wstrętu, wielkiego przesytu, ci wszyscy, co żyć nie chcą, chyba że się nauczą nadzieję mieć, chyba że się od ciebie, Zaratustro, wielkiej nauczą nadziei. Tako rzekł król po prawej i pochwycił dłoń Zaratustry, aby ją ucałować. Lecz Zaratustra wzbraniał się od tego uczczenia i cofnął się przerażony, milczący, jakby nagle w odległe odlatujący dale. Po chwili jednak powrócił duchem do swych gości. Spojrzał na nich badawczym okiem i rzekł. Goście moi, wy ludzie wyżsi, chcę z wami mówić po niemiecku i wyraźnie. Nie na was oczekiwałem ja w tych górach. Po niemiecku i wyraźnie. Pożal się Boże, rzekł król po lewej. Na stronie znać, że lubych Niemców nie zna ten mędrzec ze wschodu. Lecz on chce powiedzieć po niemiecku i z prostacka. Nie jest to dziś w najgorszym jeszcze smaku.
Możeście wy zaprawdę wszyscy społem ludźmi wyższymi. Dla mnie nie jesteście ani dość wysocy, ani dość krzepcy. Dla mnie znaczy, dla tej nieubłagalności, która we mnie milczy, lecz nie zawsze milczeć będzie. A jeśli przynależycie do mnie, to wszakże nie jako moje prawe ramię. Albowiem ten, kto jako wy na chorych i wątłych nogach stoi, ten chce przede wszystkim wiednie czy skrycie, aby go oszczędzono. Ramion i nóg swoich nie oszczędzam ja wszakże. Nie szczędzę wojowników swych. Jakżebyście chcieli nadać się do mojej wojny? Z wami zepsułbym sobie każde zwycięstwo. A nie jeden z was obaliłby się już, zasłyszawszy tylko moich bębnów łoskot. Nie jesteście mi też dość urodziwi i dobrze urodzeni. Potrzebuję gładkich zwierciadeł dla swej nauki. Na waszej powierzchni wykoszlawia się nawet obraz mój własny. Na ramionach waszych ciąży niejedno brzemię, niejedno wspomnienie, niejeden zły karzeł przyczaja się w waszych kątach. Tkwi też w was i motłoch ukryty. I aczkolwiek jesteście ludźmi wysokiego i wyższego pokroju, wiele jest w was krzywego i nieforemnego. Nie masz takiego kowala na świecie, który by was wyprostować i wyrównać zdołał. Jesteście tylko mostami, niechże wyżsi po was kroczą. Oznaczacie stopnie, nie złorzeczcież temu, co się po was na swoją wyżynę wspina. Z waszego nasienia wyrośnie może i dla mnie prawdziwy syn i dziedzic, lecz przyszłość to daleka. Wy sami nie jesteście ci, do których me dziedzictwo i imię należy. Nie na was oczekuję w tych górach, nie z wami wolno mi będzie zniść po raz ostatni. Przyszliście tu do mnie jako zwiastuni, że wyżsi są już w drodze. A nie są to ludzie wielkiej tęsknoty, wielkiego wstrętu i wielkiego przesytu oraz tego, co szczątkiem Boga nazwaliście. Nie, nie, po trzykroć nie. Na innych czekam ja w tych górach i bez nich nogą stąd nie ruszę. Czekam na wyższych, bardziej krzepkich i zwycięskich, bardziej ochoczych, na tych, co są umiernie zbudowani na ciele i duchu. Śmiejące lwy przyjść tu muszą. O goście moi przyjaciele, dziwni wy, czyście nie słyszeli o dzieciach moich, ani o tem, że podążają już ku mnie? Mówicież mi o swoich ogrodach, o mych wyspach szczęśliwości, o mym nowym, urodziwym gatunku. Czemuż nie mówicie o tem? O ten gościniec dopraszam się od waszej ku mnie miłości, abyście mi o dzieciach mych mówili. Kwoli temu jestem bogaty, kwoli temu stałem się ubogi. Czegóż nie oddałem, czegóż bym jeszcze nie oddał w zamian za to jedno, za te dzieci, ten żywy posiew, te drzewa życia mej woli i mej najwyższej nadziei.
Tako rzekł Zaratustra i zatrzymał się nagle w swej mowie. Gdyż owładnęła nim tęsknota, zamknął oczy i usta w poruszeniu serdecznem. I goście też milczeli również, stali niemowni i zmieszani. Tylko stary wróżbiarz rękoma i miną dawał jakieś znaki.